Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na recenzję produktów firmy SYLVECO. Hej, witam serdecznie, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć co nieco o produktach firmy SYLVECO. Mam ich troszkę. Mam ich troszkę. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rzeczy zużyłam, czyli prawie całą gamę kosmetyków. Prawie całą, bo nie ruszyłam w ogóle kremów do twarzy, ale te wszystkie inne, że tak powiem, prawie wszystko. <laughs> Zaczniemy może od tych, które się u mnie mega sprawdziły. Po pierwsze to delikatny żel do ciała z miętą pieprzową, alantoliną i mocznikiem. Ja zapłaciłam za niego 17 zł 40 groszy, 300 ml. Jak widzicie, jest taki przezroczysty. I go naprawdę niewiele zużyłam, bo jest mega wydajny. Pachnie miętą, jak guma Orbit, powiem Wam. Więc jest taki odświeżający, fajny. Naprawdę jest delikatny, nie podrażnia moją skórę. W momencie, kiedy mam problem ze skórą i jest ona taka mega swędząca, podrażniona przez niestety albo balsamy, albo inne żele do kąpieli, to sięgam właśnie po ten żel i łagodzi i naprawdę sprawia taką ulgę. Więc jestem na tak, naprawdę jestem na tak i na pewno niejednokrotnie jeszcze wrócę do tego żelu, bo jest naprawdę delikatny, więc polecam. Naprawdę warto. Do tego żelu jest takie, że tak powiem, duo. Idealnie jest i sprawdza się kojący balsam do ciała, który też ma krwawnik pospolity, brzozę białą i miętę pieprzową i też pachnie gumą Orbit. Jak smarujemy ciało tym balsamem, to tak czujemy taką gumę Orbit, orzeźwienie na ciele, jednak ten zapach długo się nie utrzymuje. Balsam naprawdę fajnie goi, łagodzi. Mam go tyle zużytego i powiem szczerze, że jest fajny. Szybko się wchłania, ale tak trochę tempo się rozprowadza, ale naprawdę jest bardzo fajny. Polecam, jeśli macie problemy ze skórą, warto spróbować tych dwóch produktów. Ten balsam znajdował się w takim pięknym kartoniku. O. I to jest mój najdroższy balsam do ciała, jaki mam i miałam. Kosztował 37 zł 50 groszy. Ale warto. No, tylko nie wiem, po co ten kartonik, bo wszystkie inne produkty były bez kartoników. I jestem na tak, więc po co ten balsam? Może dlatego, że tutaj jest ten pompka, żeby nie zniszczyć, nie połamać, ale wydaje mi się, że można by tak jakieś tutaj zakładkę zrobić, a ten kartonik pozbyć się po prostu. Po co niszczyć drzewa? Więc wypróbujcie, bardzo, bardzo, bardzo warto ten balsam i żel spróbować. Kolejną rzeczą, która przypadła mi do gustu z firmy SYLVECO, to tymiankowy żel do twarzy.
Powiem Wam szczerze, że on naprawdę uregulował ilość sebum na mojej skórze twarzy, złagodził. Podobno niby rozjaśnia, no nie wiem, czy rozjaśnia, ale wiem, że bardzo fajnie się spisał. Więc jestem na tak. Jest bardzo wydajny, 150 ml, pompeczka, bardzo fajnie. I co powiem Wam szczerze, trochę szokuje mnie, że te żele do twarzy się mega, ale to mega pienią. Jak je zmywam, to muszę wielokrotnie zmywać, bo one rozbudowują się i pienią się, i pienią, i pienią, pienią. Ten żel tymiankowy jak najbardziej jestem na tak. Tutaj mam żel do twarzy rumiankowy. Jak widzicie, połowa butelki i jakoś nie mogę go zużyć. On niby bardziej by pasował do mojej skóry trądzikowej, jednak byłam bardziej z tego tymiankowego zadowolona niż z tego rumiankowego. Taki przeciętny. Nie zachwycił mnie, nie powalił, nie zauważyłam niczego pozytywnego na skórze po użyciu tego produktu. Tu zauważyłam, że trochę ilość sebum się zmniejszyła i skóra złagodniała. Po tym nie widzę za dużej różnicy, więc taki średniak. Cenę znajdziecie na blogu albo będę pisać tutaj, bo nie pamiętam. Jeśli już żele... Nie. Jeśli już twarz, to pójdziemy dalej, do twarzy. Płyn lipowy, płyn micelarny do twarzy, 200 ml. Ludzie dziwią się, że on się pieni, jak go zabełtamy. Wszystkie płyny micelarne się pienią. Bioderma się pieni, wszystkie inne, z tego co pamiętam, to pieniły się, więc to nie jest dla mnie nadzwyczajne, że on się pieni. No może troszkę więcej się pieni, jak wacikiem ruszymy, to troszkę się spieni, ale aż takiej różnicy nie widzę. Zachwyt, pełen zachwyt ludzi nad tym płynem micelarnym. Ja go nie używałam do oczu, ja go tylko i wyłącznie do twarzy używałam. Myślałam, że będzie odpowiednikiem biodermy, naturalnym odpowiednikiem biodermy i będę mogła tylko i wyłącznie na nim się opierać. Jednak nic nadzwyczajnego na mojej skórze nie zadziałał. Nawet bym powiedziała, że mój tonik z glinki zielonej lepiej chyba wypada niż ten płyn. Czy łagodzi? No te moje stany trądzikowe niekoniecznie. Nie podrażnia, ale żeby goić też nie za mocno goił. Taki średniak bym powiedziała. Więc jest go jeszcze trochę i próbuję go zużyć. No bo średniak. Kolejna rzecz, nad którą się wszyscy rozwodzą i kochają, to hibiskusowy tonik do twarzy.
Jego mam bardzo dużo, powiem Wam szczerze, gdzieś tyle. Ledwo zużyłam. Bo to jest kolejny przeciętniak. Jest forma taka, powiem szczerze, żelowata, może taka gęściejsza, nie woda, tylko gęściejsza. Ma kolor taki różowawy, ale żeby aż takie cuda działało. Nawilża, jasne. Jeśli nałożę go na wacik i wacikiem wklepuję go, to widzę, że ta skóra trochę wchłonęła. Jak go nakładam ręką na twarz, to on szybko znika. Mówią, że jest później lepki. Niekoniecznie, nie zauważyłam tego. Dłoń tak, ale skóra raczej nie jest taka lepka. Aż tak mocno. Przyzwyczaiłam się do różnych innych lepkich rzeczy, więc to nie jest przerażające jak dla mnie. Taki przeciętniak, ale chyba troszkę wyżej stojący niż płyn lipowy. Może się jeszcze do niego bardziej przekonam. Może do niego wrócę. Chociaż, jak już wspominałam, miewam lepsze rzeczy, lepsze produkty. Jeśli chodzi o twarz jeszcze, to pokażę Wam tutaj dwie pomadki. Pomadki są natomiast w pudełeczkach. Posiadałam dwie pomadki, odżywczą z peelingiem i rokitnikowa ochronna. Z peelingiem jest taka żółciutka. Tutaj resztkę mam, którą ledwo mogę wycisnąć. Raczej pachnieć nie pachnie fajnie, ale jest genialna, słuchajcie, tak fajnie peelinguje i tak natłuszcza te usta, że jest po prostu mega, mega, mega hicior. Naprawdę bardzo ją polubiłam, bardzo i na pewno wrócę do niej. Jest super. Fajnie peelinguje usta, nie musimy się babrać i mazać usta peelingiem, tylko tak normalnie jakbyśmy je smarowali nie kremem, tylko balsamem, a przy okazji natłuszcza te usta, więc jestem na tak. Natomiast ta z rokitnikiem wygląda tak. Też troszeczkę jej mam i powiem Wam szczerze, że jest przeciętna. Ja używam jej na noc i miałam nadzieję, że starczy do rana, że będzie na ustach do rana, że rano będą te usta miękkie, takie nawilżone i super ochronione. No nic z tego. Szybko znika, po godzinie, po dwóch jej nie ma, a usta rano są suche, więc jestem raczej na nie. Teraz włosy, włosy, czas na włosy. I tutaj niestety włosy stały się, czyli te produkty do włosów stały się jedną wielką porażką i horrorem dla mnie. Posiadałam wygładzającą odżywkę do włosów i odbudowujący szampon pszeniczno-owsiany. No i niestety tak, odżywka była taka biała, perłowa, wygładzająca nie za wiele robiła, o tak. A szampon, wydaje mi się, że to przez niego miałam mega wypad włosów. Przez 2 miesiące używałam już tego szamponu i przez te 2 miesiące taką ilość włosów wyciągałam z siebie, taka ilość włosów wypadała mi z głowy, że myślałam, że zaczynam łysieć. W momencie, gdy odstawiłam ten szampon i zaczęłam stosować inne szampony, problem zniknął, więc nie wiem, czy to ta buteina, czy coś innego. No bo tutaj nie ma nic takiego strasznego, co by raczej zaszkodziło moim włosom, ale wydaje mi się, że to ten szampon. 2 razy odstawiałam go i gdy odstawiałam, było lepiej. Gdy wracałam do tego szamponu, znowu więcej wypadało włosów, więc wydaje mi się, że to ten szampon. Jestem na nie. Te duo kupiłam razem. Szampon plus odżywka gratis. Kosztowało chyba 18 zł jakoś tak w sklepie, moim sklepie naturalnym. I ostatnią rzeczą, o której mogę Wam opowiedzieć, to jest nawilżający żel do mycia rąk. Taki żółtawy. I powiem Wam tak. Kosztuje chyba około 20 zł. Jest go 300 ml. Trochę drogo. Mógłby kosztować taniej. Być troszkę tańszy. Zostawia taką powłoczkę na skórze dłoni. Taką żelową powłoczkę. Nie tłustą, tylko żelową powłoczkę. Więc jest fajne. Jeśli mamy problemy z suchą skórą, to tak. Jeśli wiemy, że nam się szybko wysusza, no to warto używać tego żelu zamiast zwykłego detergentu do mycia rąk. Niestety, jak mówiłam, jest drogi. Jeśli już mamy problemy ze skórą dłoni, czyli są takie mocno spierzchnięte, to też polecam. Nie spowoduje większego spierzchnięcia, ale może nie aż tak mocno złagodzi. Więc tak, jestem na tak, tylko żeby cena była niższa. O, i tyle, jeśli chodzi o produkty SYLVECO. Jak mówiłam, 2, 3, 11 rzeczy z SYLVECO, czyli dość dużą gamę produktów zużyłam. No i niestety nie wiem, czy to zły czas w moim życiu, czy coś nie halo, ale niestety się za mocno nie polubiliśmy. Na pewno wrócę do żelu tymiankowego do twarzy. Spróbuję wrócić do toniku hibiskusowego. Do żelu do mycia rąk też na pewno wrócę. Do pomadki z peelingiem to obowiązkowo, to jest genialny produkt. No i delikatny żel do mycia ciała oraz balsam z miętą pieprzową też są super produktami. Naprawdę zdziałały cuda. Reszta produktów, jak słyszeliście, jak widzieliście, to albo przeciętniaki, albo produkty, które niestety spowodowały krzywdę w mojej W mojej naturze, w moim ciele spowodowały, że więcej włosów wypadało, więc nie jest fajnie. Co Wy sądzicie na temat produktów firmy Sylveco? Dajcie znać, czy mieliście, jakie mieliście i co sądzicie o nich. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na bloga, tam będzie troszkę więcej zdjęć, więcej opisów oraz linki do sklepów oraz ceny. <laughs> Zapraszam na Instagrama, na bloga, na Twittera, na Facebooka i do innych moich filmików. Ściskam, całuję, pa!